Technicznie y, sprawny w, w stu procentach, w bardzo dobrym stanie technicznym, ale wizualnie troszeczkę jest podrapany, troszeczkę, troszeczkę trzeba go odnowić i opony wymienić, przejrzeć. Także, także yy, akurat troszeczkę pracy w tym samochodzie, no bo to dosyć spory samochód jest, troszeczkę rozbierania, składania i tak dalej przy nim będzie. Myślę, że pan prezes y, przemyśli to i, i skieruje tam do pomocy jeszcze jednego pracownika, bo, bo to nie jest łatwa praca, a czas goni, za chwilę będzie, y, będzie zimno, przymrozki, więc, więc dobrze było, gdyby ktoś tam y, się też, też y, y, troszeczkę zaangażował w tą pracę i pomógł to przygotować. No, myślę, że większość zadań, które, które realizowane są przez y, lub będą przez spółkę, to y, pan prezes będzie ze mną, ze mną analizował i dyskutował na temat tych, tych wszystkich y, zadań, ale większość decyzji będzie spadnie niestety na barki prezesa, a zwłaszcza decyzji, jeżeli chodzi o przydział obowiązków poszczególnym pracownikom. Z tego co wiem, to prezes, pan prezes się przy, przygląda y, osobom, które, które mogłyby y, y, jakie czynności wykonywać. Ja powiem, że no, też nie mam do końca, do końca wiedzy, jak to, jak to wygląda. Umowy będą, niech pan się o, o to nie martwi, pracownicy są bezpieczni, no chyba że ktoś nie podejmie pracy, no. To już jest, nie podejmie pracy, bo z różnych powodów stwierdzi, że no nie opłaca mu się za te pieniądze, chociaż jak, jak mówię, powtarzam to y, przy, państw, y, przy państwu radnych, y, że jeżeli chodzi o średnio miesięczne wynagrodzenia, nikt nie będzie pokrzywdzony. A nawet uważam, że osoby, które będą odpowiedzialne za poszczególne brygady, będą miały więcej niż miały do tej pory. Więc y, nie wiem, czego się, czego się pracownicy boją, naprawdę nie wiem, czego się boją, dlatego, dlaczego jest taki raban. Jeżeli, jeżeli te osoby, powiedzmy, no, z różnych powodów nie podejmą tej pracy, yy, powiem panu tak, że yy, odkąd tu yy, rozeszła się wieść, że jest tworzona spółka komunalna i że będą tam tworzone różne brygady remontowe i tak dalej, i tak dalej, jest sznur telefonów. Sznur telefonów osób, które chciałyby pracować. Czy przy odbiorze, czy przy remontach, czy przy czymkolwiek, yy, bo no nie oszukujmy się, yy, spółka jednak będzie płaciła od wynagrodzenia Z U S, tak jak powinno to wyglądać, czyli od uposażenia będzie odprowadzona stawka, a nie od najniższej krajowej, więc wiele osób, gdzie pracuje u osób prywatnych lub w firmach różnych, mm, pracują za najniższą krajową, a resztę dostają do ręki. No tak to wygląda niestety, no tak, tak wygląda sytuacja na rynku pracy i wiele osób chce i niektóre osoby po kilku, kilka razy do mnie dzwoniły, kontaktowały się z prezesem zresztą też, że chciały pracować w spółce i nawet, nawet jeżeli, jeżeli było, było powiedziane, że będą jakieś tam wykonywane usługi budowlane, czyli przetargi i tak dalej, oni się na to piszą, bardzo chętnie przyjdą do pracy, bo każdy chce pracować osiem godzin, a nie dwanaście godzin, więc yy, myślę, że myślę, że z tymi pracownikami nie będzie problemu większego. Aczkolwiek, tak jak mówię, że ci, co są, nikt nie zostanie pokrzywdzony. Większość osób odeszła na emeryturę, dostała odprawy.
Nie ma, nie, nie było większych, tak jak obiecałem, że przez ten rok będzie taka sama sytuacja, czyli finansowanie i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy problemu, nikogo nie zwolniliśmy, nie mamy żadnych problemów, osoby są zadowolone. Także jeżeli chodzi o same, same finanse, to nic się nie zmieniło. Mieliśmy to szczęście, że kilka osób akurat odeszło na emeryturę i bardzo dobrze, będą osoby nowe zatrudnione w to miejsce, więc myślę, że to będzie funkcjonowało, ale to wszystko zależy od pana prezesa. Powiem państwu tak, że no, jeżeli, no, jeżeli prezes y, jest osobą, która będzie odpowiedzialna za finanse przed państwem i przede mną, więc myślę, że będzie robił wszystko, aby, aby wykazać, że ta spółka rzeczywiście miała miejsce powołania i że przynosi jakieś zyski czy, czy, czy korzyści dla gminy. A ja mówię, że dla mnie, dla mnie i dla państwa tak samo powinno być znaczenie, czy jeżeli zaoszczędzimy rocznie sto czy dwieście tysięcy na y, tym, że dołożymy do spółki, to dla mnie to jest bardzo dużo, bo przy, przy założeniu, że budżet y, ciężko jest spiąć w granicach tam sześćset siedemset tysięcy, dwieście tysięcy czy sto tysięcy, to już jest wkład własny na jakąś inwestycję, czy na drogę, czy na cokolwiek, czy na spłatę kredytu nawet, bo podejrzewam, że te kredyty wcześniej czy później będziemy musieli zaciągać. I długoterminowo przede wszystkim, tak jak się teraz zaleca, abyśmy, abyśmy wyrobili jakoś finansowo, a to nie będzie łatwa, łatwa, yy, łatwe zadanie, łatwa sytuacja, bo w perspektywie kilku lat, drodzy Państwo, no dochody gminy nie przewiduję, żeby wzrastały. Nie przewiduję żadnego przedsiębiorcy, nikogo, wręcz yy, uważam, że będą spadały, wynagrodzenia będą rosły, więc yy, jeżeli wykonamy jak najwięcej inwestycji w tym krótkim czasie, w przeciągu dwóch, trzech lat, czyli, czyli te naj, najbardziej, najdroższe inwestycje, myślę tu o drogach i hala, hali i sali, to później będziemy y, praktycznie mieli tylko, tylko problem utrzymać to wszystko, więc to będzie dużo prostsze i łatwiejsze. Y, jeżeli, jeżeli jest taka możliwość pozyskania środków zewnętrznych, to musimy to wszystko wykorzystać, na ile to jest możliwe, a w przyszłości, w przyszłości państwa następcy, czy mój następca będzie miał na pewno dużo łatwiej, bo tych inwestycji już nie będzie musiał takich drogich wykonywać. Co jeszcze, drodzy Państwo, zastanawiam się nad tym, jak już jesteśmy, rozmawiamy o, nad modernizacją oczyszczalni, oczyszczalni w Siemionkach i powiem Państwu, że no patrzę na to, na to tak troszeczkę sceptycznie, gdyż modernizacja oczyszczalni w Siemionkach to mniej więcej plus minus koszt około trzech do czterech milionów złotych. Więc nie wiem, czy, czy będziemy tą, tą stację, oczyszczalnię modernizować. Przygotowuję taki yy, analizę, analizę akurat poprosiłem, poprosiłem jednego, jednego yy, pana analizę i kosztorys wykonania przyłączenia kanalizacji z terenu nadgoplańskiego do Przyjezierza. Yy, to by było takim najszczęśliwszym rozwiązaniem z tego względu, że akurat oczyszczalnia w Przyjezierzu jest bardzo wydajną oczyszczalnią, stawówka yy, nie jest nawet obciążona w pięćdziesięciu procentach, więc yy, tą część by mogła, mogła przejąć. Tylko kwestia tego, jakie to będą koszty i jak to technicznie zrobić, bo to okazuje się, że nie jest takie proste, bo Siemionki są w drugim końcu gminy. I, i to troszeczkę się wiąże tam ze skomplikowanymi przeróbkami, pewnie przebudową, ale zobaczymy. I, i drodzy Państwo, no jeżeli mm, byśmy musieli przystąpić, a będziemy musieli przystąpić do modernizacji tej, tej oczyszczalni, chciałbym już mieć taką analizę przygotowaną i przedstawić Państwu i ewentualnie poprosić o, o zaciągnięcie kredytu, bo, bo jeżeli, jeżeli byśmy zaciągnęli kredyt, to jesteśmy w stanie to zrobić, a i tak będziemy musieli zaciągnąć na modernizację, bo ta oczyszczalnia już jest generalnie w opłakanym stanie. Generalnie w opłakanym stanie, jeszcze parametry jakoś tam, yy, tak powiem, wiążemy, jeszcze to w miarę wychodzi, ale no z dnia na dzień będzie coraz gorzej. Coraz gorzej, bo tam trzeba było rozbudować reaktory. To nie jest takie, takie, takie proste też, a w perspektywie dziesięciu piętnastu lat znowu, znów by nas czekała modernizacja, więc, więc yy, myślę, że, że do tego podejdziemy w przyszłości, to już niebawem, bo yy, chciałbym ten temat już zamknąć, tym bardziej, że w, w, w linii przy, usytuowania kanalizacji była miejscowość Rzeszynek i Rzeszyn, gdzie byśmy mogli te osoby, mieszkańców przyłączyć do, do kanalizacji też, nie? A to jest też y, dodatkowy dochód, jeżeli chodzi o kanalizację dla, dla spółki, z tego względu, że no, mieszkańcy zawsze opłacają już kanalizację, a tak generalnie te szamba są jakie są i nie wiadomo, gdzie to się wszystko podziewa, więc myślę, a słyszę głosy mieszkańców właśnie z tych miejscowości, że bardzo chętnie przyłączyliby się do kanalizacji. Także myślę, że koniec tego roku albo w przyszłym roku już przed, przedstawię Państwu tą perspektywę, ewentualnie tą analizę, jak to będzie wyglądało i będziemy się zastanawiać, co dalej robić. Będziemy wiedzieć, jak finanse wyglądają i, i no będę, będę próbował pozyskać jakieś środki zewnętrzne, jeżeli będzie to możliwe w ogóle, jeżeli będzie to możliwe, ale ja ze swojej strony mogę obiecać, że będę pukał i, i próbował coś, coś załatwić w tej kwestii, jeżeli chodzi o pieniądze. No i może to tyle.
Proszę bardzo, Pani Halino.
Pani chciała, tak, w tej materii? Pani Grażynko?
Pani sekretarz, tak?
Nie, nie, ja w tej materii nie. Ja w sprawie ustawy o dostępności. Chciałam Państwa poinformować. Mogę?
Proszę bardzo.
Chciałam Państwa poinformować, że no musimy przystąpić do realizacji tej ustawy. Już na początku na komisjach mówiłam Państwu, że mieliśmy taką cichą nadzieję, że firma, która prowadzi nasz B I P, się tym zajmie. Oni występowali o dofinansowanie, nie dostali tego dofinansowania, więc nie będą realizowali tego dla dotychczasowych odbiorców B I P-u bezpłatnie. My wystąpiliśmy do różnych firm o ofertę i proszę Państwa, średnio najtańszą ofertę, którą mamy, to jest sto pięćdziesiąt złotych za godzinę. I mam do Państwa pytanie. Więc sesja jest to około trzech godzin razy sto pięćdziesiąt złotych, no to jest około czterysta złotych. Musimy w B I P-ie umieszczać nagranie z sesji. Ale mam pytanie, czy Państwo stoicie na stanowisku, że też w B I P-ie będziemy umieszczali komisję? Bo jeżeli będziemy umieszczali te komisje, to też musimy dostosować te nagrania do ustawy o dos-, o dostępności. Także y, Państwa jak gdyby stanowisko, co mamy robić dalej? Czy będziemy nagrywali komisję też, czy zost-
Ale jest obowiązek tylko sesji.
Obowiązek jest sesji, a z komisji, a z komisji musimy zrobić y, protokół pisemny, który jest zawsze do wglądu.
A my możemy, a nie musimy z komisji.
Każdy... Proszę?
Komisję możemy, a nie musimy.
Tak, ale w, jeżeli będziemy, jeżeli ją w, wpuścimy do B I P-u, musimy dostosować do dostępności, to jest taka sama kwota, około sto pięćdziesiąt złotych za godzinę. To ja tutaj zastrzegam się, że to jeszcze może ulec jakiejś tutaj zmianie, nie? Bo oni wymyślą, że na przykład jeszcze musimy za coś dodatkowo zapłacić, ale w tej chwili z tych ofert, które mamy, to jest najtańsza oferta, jest sto pięćdziesiąt złotych za godzinę, ale są też oferty, gdzie jest dziewięćdziesiąt złotych za trzydzieści minut.
Trzeba sesję skrócić.
Czyli byłoby sto osiemdziesiąt złotych za godzinę.
Sesję godzina i koniec.
Więc chcieli, chcielibyśmy znać Państwa zdanie, czy y, rozpatrując te oferty mamy się przymierzać do y, publikacji zarówno y, sesji, jak i komisji, czy tylko sesji.
Godzina i koniec.
Wtedy z kom-, wtedy z kes-, z, z komisji robimy tylko protokół i każdy może do niego zajrzeć.
Większość radnych jest.
Ta, która była do tego czasu, nie będzie...
Nie, nie, na przykład powiedzmy, kiedy od...
Ale to tylko protokół pisemny.
No właśnie.
Protokół pisemny, no, no pracownik potrzebuje jakiś czas, żeby ten protokół zrobił, ale myślę, że to jest...
No właśnie. No bo o to chodzi, żeby ten protokół z komisji był przed sesją, bo tam są czasem słowo kontra słowo i potem wychodzą niejasności.
Wie, wiecie Państwo, no na pewno będziemy starali się to zrobić, ale z góry no zastrzegam, że może się zdarzyć, że nie. Nie?
Mhm. No właśnie. Czasem jest to ważne.
No, a jej nie było.
Się zastanowię, nie wiem.
Pani sekretarz, większość radnych jest, abyśmy w B I P-ie umieszczali tylko sesję.
Czyli umieszczamy tylko sesję, a komisję robimy protokół do wglądu.
Proszę bardzo, pani Halino.
Ja mam pytanie bezpośrednio do pana prezesa. Na jakie stanowiska będzie pan podpisywał umowy i może pan odpowie konkretnie, co robi obecny kierowca?
Ciężkie.
Nie, nie ciężkie, panie radny. Może, mogę pana zaprosić w czwartek i przy, przejedziemy się, zobaczy pan.
Ale może konkretniej.
<clears throat> Jak ma pan takie życzenie. Obecny kierowca remontuje ten samochód, co kupiliśmy do wywozu odpadów śmieci, czyli śmieciarę tak zwaną. Bo, tak jak pan wójt powiedział, stan, stan techniczny jest w dobrym stanie, bo ten samochód był użytkowany, tylko chcieliśmy poprawić może troszkę estetykę, nie, nie tyle estetykę, ale od spodu spód i zabudowę, bo była już troszkę zardzewiała, żeby ten samochód nam posłużył nie rok czy tam pół roku, tylko parę lat i żeby <clears throat> też wizualnie ładniej wyglądał. Dodam do tyle, że firmy zewnętrzne chciały za takie, za taką usługę około dwudziestu do trzydziestu tysięcy. Czyli ten samochód już by był dużo droższy, nas wyniesie no, pracownik, koszty pracownika i gdzieś około pięciu tysięcy materiały do, do tego, czyli tam farby, nie farby, piaskowanie tego samochodu. Wcześniej, jak nie było samochodu, pracownik pracował na terenie Pszoku przy płycie przeładunkowej, która ta płyta już powinna być dawno, ale no nie było. Teraz y, spadł obowiązek na nas i w swoim zakresie robimy, żeby to było taniej.
Mhm. Na jakie stanowiska będzie pan podpisywał umowy?
No na pewno kierowca, ale obecnych pracowników czy...
Nie, nie, no bo pan wójt mówił, że będzie pan podpisywał w grudniu umowy z pracownikami i czy to będzie, nie wiem, księgowy, czy to będzie,
No,
nie wiem, kogo tam pan potrzebuje. Chciałabym wiedzieć, bo to jest też swoista rodzaj reklamy dla pana, że może ktoś usłyszy, że potrzebuje pan takie stanowiska, może pan ktoś się zgłosi też. A my też byśmy chcieli wiedzieć.
na dzień, na dzień dzisiejszy nasz radca spółki jeszcze przegląda, jak to ma wyglądać dokładnie od strony prawnej.
Nie, nie słyszę.
Na dzień dzisiejszy radca spółki przy, patrzy w, dokument, w prawach, jak to ma być od strony prawnej dokładnie, żebyśmy jakiegoś błędu nie popełnili. Jak będziemy coś więcej wiedzieć, to dam pani znać.
Chodzi o umowy, chodzi o umowy z obecnymi pracownikami, tak?
Tak.
A czy pan nie uważa, że grudzień to trochę późno?
To znaczy, no,
Bo to zmieni pan warunki pracy i płacy tym ludziom?
to znaczy, no, warunków pracy nie będą. No, będą pracować w tym samym zakładzie, co pracują, a tak jak pan wójt powiedział, pensja na pewno nie będzie niższa, wręcz niektóre osoby, które będą odpowiedzialne za wykonanie czynności, będą miały troszkę podwyższoną wypłatę, wynagrodzenie.
No, powinny mieć dużo podwyższoną, jeśli się wliczy trzynastkę. Tak, bo wliczając trzynastkę wychodzi średnia większa teraz, bo podstawa jest inna.
Ale pan, y, pan wójt tłumaczył, że wszystko z trzynastkami, z, z dodatkowymi wynagrodzeniami, jakieś, bo nie było mnie w dwa tysiące na przykład dziewiętnastym, średnia roczna, trzynastki, dodatki jakieś, to będzie wszystko wliczone w, w pensję.
Wliczone w... Czyli to będzie taka podstawa.
Czyli tak, taka podstawa.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Punkt siedemnasty mamy również zrealizowany, odpowiedzi na zapytania. Przechodzimy do punktu osiemnastego, zakończenie sesji. A więc zamykam dwudziestą szóstą sesję Rady Gminy w Jeziorach Wielkich. Dziękuję za przybycie.
Tak.